Włącz telewizor, by kroić z nami codzienny życia radosny tort. Surfuj aktywnie, senior na fali. Dbaj o kulturę, zdrowie i sport.
Pod okapem śniegu, pod białą pierzyną zadumał się świat bez przyczyną. Zmierzch nawisa szyszką u sośniny sinej, wypełzają śpiewki, wypełzają śpiewki z modrej przyczyny. Wypełzają śpiewki, wypełzają śpiewki z modrej bez przyczyny. Śnią się kolędziołki świątkowi w Olszynie w ten styczniowy wieczór zgasły, zgasły, zgasły w bezprzyczynie. W ten styczniowy wieczór zgasły w bezprzyczynie, w bezprzyczynie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w tym świątecznym czasie w programie Senior na fali.
Witamy, zapraszamy. Będziemy dzisiaj kolędować, ale porozmawiamy też z naszymi gośćmi o ich sukcesie no, spektakularnym.
Spektakularnym będzie także o benefisie Stanisława Janickiego i na relacje z tego wydarzenia, z przygotowań zapraszamy już teraz.
My dzieci starego kina w odległych bawimy się krainach. My dzieci starego kina w odległych bawimy się krainach. Małe kino, czy pamiętasz małe nieme kino? Na ekranie Rudolf Valentino, a w zacisznej loży ty i ja. Na ekranie on ją kocha i umiera dla niej. My wierzymy, bośmy Kochani, dla nas to jest prawda, a nie gra.
Jesteśmy przed wyjątkowym występem dziewczyny, bo czeka nas za chwilę wydarzenie, no myślę, które <laughs> mam nadzieję przejdzie do historii, ponieważ jest to benefis Stanisława Janickiego z okazji jego 90. urodzin. No rzadko kiedy możemy się tak pięknie ubrać. Moda tamtych czasów była wyjątkowo łaskawa dla kobiet, prawda?
Ja za chwileczkę.
Ale wyjątkowa jest też okazja ku temu i cieszę się bardzo, że w tym składzie jesteśmy. Wiktoria Węgrzyn-Lichosyt, Iwona Loranc i Beata Przybytek ze mną tutaj w garderobie, a za chwilę na scenie. Wiktoria, pamiętasz ten program w Starym Kinie? Bo ty jesteś młodsza.
Pamiętam tą charakterystyczną czołówkę i pamiętam taką sytuację, że rodzice zawsze oczywiście dawali głośniej, jak tylko pojawiała się charakterystyczna postać pana Stanisława Janickiego. I ja jeszcze nie wiedziałam, o czym tak myślę do końca pan Stanisław mówi, ale czułam intuicyjnie, że to jest fajne, że to jest ważne. Potem jakoś tak naturalnie te Odeony też po prostu przyswajałam, więc absolutnie postać kojarzę.
Też znakomity.
Jestem bardzo szczęśliwa, że dzisiaj zobaczę pana Stanisława na żywo.
Jeżeli chodzi o stare kino, oczywiście gościło u mnie w domu również co niedzielę. Natomiast nawet krążyło takie powiedzenie w mojej rodzinie, czyli jak bardzo chciałam zobaczyć jakiś film, który był niedozwolony dla dzieci, mój tata mówił: spokojnie, poczekaj, poleci w starym kinie. <laughs>
Iwonko, a ty?
Wspaniale.
A ty?
Ja przypominam sobie takie migawki z domu rodzinnego, kiedy rzeczywiście to było święto dla nas.
Przede wszystkim on nieprawdopodobnie nas potrafił wprowadzać w te historie i anegdoty przedwojennego kina, opowiadać o konkretnych postaciach, bohaterach, o tym właśnie uroku tego przedwojennego kina.
Historię, tak. Anegdoty, tak. Zaciekawił.
Wojciech Myrczek, wspaniały wokalista jazzowy. Ja się, Wojtku, bardzo cieszę, że przyjąłeś zaproszenie do dzisiejszego koncertu.
Dziękuję za to zaproszenie, że mogę wziąć udział w benefisie mistrza, bo odkryłem, że coś mnie z mistrzem również łączy. Jest ta fascynacja właśnie do starych piosenek, które były pisane w taki specyficzny sposób. Teraz już mam wrażenie, coraz rzadziej to występuje. Teraz się piosenki produkuje, a wtedy w oparach papierosowego dymu siedzieli kompozytorzy gdzieś o 3:00 w nocy nad swoim fortepianem przysypiając i pisali, komponowali rzeczywiście piosenki, które bronią się do dzisiaj no, w różnych aranżacjach.
To prawda.
I to jest moim zdaniem taka wartość ponadczasowa.
Stanisław Janicki jest wielkim autorytetem, ale przede wszystkim też wniósł bardzo dużo do polskiej kultury. Uczył nas tak naprawdę kina. Ja jak oglądałam te przedwojenne filmy i wybierałam fragmenty, które będą zmontowane do konkretnych utworów muzycznych, to pomyślałam sobie, że to są tak rewelacyjne sceny, że tak naprawdę możemy się uczyć z nich kina.
Piękne to, co mówisz, bo ja uważam, że tak samo się możemy uczyć właśnie również tej muzyki, która z kinem przecież bardzo blisko zawsze funkcjonowała i w ogóle takiej kultury i elegancji.
To prawda.
To nie tylko dlatego, że mam melonik i pozwalam sobie tak z Państwem rozmawiać.
Aczkolwiek no, pięknie jesteś ubrany.
<laughs> Dziękuję, ale to jest oczywiście hołd właśnie dla tych starych czasów, kiedy troszkę coś innego stawiało się na piedestale. Właśnie taką subtelność, elegancję, A przy tym nie kojarzyło się to z nudą.
Iwonko, powiedz, jakie są twoje wspomnienia związane z programem w Starym Kinie i w ogóle z postacią Stanisława Janickiego?
Mogę nawiązać do motywu przewodniego dzisiejszego wieczoru i mogę powiedzieć, że jestem dzieckiem starego kina. W momencie, kiedy zostałam dyrektorem muzeum, los chciał,
Powiedzmy, że to jest muzeum w Bielsku-Białej na zamku.
że to jest muzeum w Bielsku-Białej, tak, które mieści się na zamku. Los chciał, że spotkałam Stanisława Janickiego. I wtedy zapytałam, czy byłaby taka możliwość, żeby stare kino na żywo mogło zaistnieć na zamku. Pan Janicki, obecnie już dla mnie Stasiu, zgodził się bardzo chętnie, no i trwało to aż 15 lat.
A z nami w studio już Iwona Purzycka, organizatorka benefisu Stanisława Janickiego. Witam pięknie.
Dzień dobry.
15 lat to kawał historii.
Tak, to dużo czasu i na przyjaźń, i na współpracę można bardzo wiele zrobić i można poznać człowieka. I jestem dumna z tego, że podjęłam taką decyzję kiedyś nagłą, żeby zaprosić pana Stanisława Janickiego do współpracy.
No właśnie, jak to się zaczęło?
Będąc dyrektorem muzeum wtedy, byłam gdzieś na terenie zamku, a pan Stanisław często coś robił w Bielsku, kręcił jakieś filmy, reportaże i on był z kamerą gdzieś w tym rejonie. Po prostu spotkaliśmy się przez przypadek. A ponieważ wychowałam się na starym kinie, można powiedzieć, już po benefisie mówimy, że jesteśmy dziećmi starego kina, więc no po prostu zaproponowałam. Mówię, teraz albo nigdy, spróbuję. Pamiętam to jak przez mgłę, że pan Stanisław powiedział, tak, możemy spróbować. On chyba nie chciał pozostawić tego tylko w telewizji, bo z Bielskiem był i jest bardzo związany. Więc ja wtedy mówię, panie Stanisławie, to będzie stare kino w Starym Zamku, ponieważ muzeum, w którym to wszystko się odbywało, mieści się właśnie w Starym Zamku. Stare kino w Starym Zamku. Oczywiście dobrze robimy. Stanisław wymyślał nowe ujęcia różnych tematów. Mówiliśmy albo o aktorach, albo o reżyserach, albo o gatunkach filmowych.
Pokolenia też się zmieniały, odbiorców.
Pokolenia się zmieniały, nasi odbiorcy się zmieniali. Mieliśmy odbiorców, którzy przechodzili przez te 15 lat, ale mieliśmy też młodych odbiorców. I był taki moment, kiedy Stasiu mówi, że no może już wystarczy, bo może już ludzie są zmęczeni tym starym kinem. W końcu ileż można. Przerwaliśmy na powiedzmy pół sezonu, 2-3 miesiące.
I było tyle ponagleń, tyle telefonów, że jak to nie ma starego kina? To absolutnie jest niemożliwe.
Ludzie się przyzwyczaili.
No i wróciliśmy. Ostatnie stare kino było 14 stycznia 2000 roku. Wtedy uroczyście z pięknymi różami pożegnaliśmy się z naszą widownią. Ja nie mogę powiedzieć, żebym się pożegnała ze Stasiem, bo cały czas mamy kontakt, ale wtedy już definitywnie zakończyliśmy ten program.
Zakończyliście Państwo ten etap, ale nie współpracę, czego efektem jest benefis. Już dzisiaj widzieliśmy jedną część przygotowań, teraz zobaczmy kolejną.
Ewo, to był świat w zupełnie starym stylu, prawda?
Prawda. I to był przepiękny świat. Ja zawsze mówię, że to był świat, w którym królował urok, wdzięk i czar. Kochamy wracać i do tej mody, i do tamtych czasów.
Tak.
I do tamtych filmów oczywiście.
I do tamtych filmów, ale lubimy wracać dzięki też wyjątkowej postaci, którą dzisiaj chcemy uhonorować, dzięki Stanisławowi Janickiemu.
Słuchaj, z kimkolwiek nie rozmawiałam, naprawdę wszyscy ludzie kojarzą ten program i wszyscy kojarzą Stanisława i to jest program kultowy, możemy to śmiało powiedzieć.
Oczywiście. Chodź Iza, Iza będzie też występowała dzisiaj.
Z radością.
Będzie śpiewała przepięknie.
Chodź, to chodź tutaj do nas, jak ty pamiętasz ten program, co?
O! No to jest program, który mnie wychował. To jest niezwykłe, bo zawdzięczam panu Stanisławowi edukację muzyczną i filmową.
Ja bym chciała ten program na co dzień oglądać znowu,
Tak,
Żeby to się nie skończyło, prawda?
żeby to się nie skończyło.
żeby
Tak.
Ale jeszcze jedna ważna rzecz.
powrócił.
Ma pan Stanisław kapitalny głos, kapitalną barwę głosu.
Oczywiście. I to R taki
I to R.
Tak, która dzisiaj już jest prawie
charakterystyczny.
W zaniku, tak, tak, tak.
nieobecna w zaniku, prawda? Ludzie nie są dobierani pod tym względem.
No.
A przecież czołówka programu i ten charakterystyczny głos to cały czas jest
Tak.
Tak, tak,
żywe w nas. To jest
Tak, tak.
tak.
niezwykłe.
No i te czarne okulary. Dla mnie to był szok, kiedy się dowiedziałam, nie wiem, czy Państwo wiecie, że te okulary były dlatego, że po prostu były tak silne
Lampy
Silne
lampy w
świecące, tak, tak.
lampy.
studiu i dlatego, ale to stało się też jakby wizytówką Stanisława Janickiego i on jest jedyną gwiazdą, która jak zdejmie te ciemne okulary, to właśnie jest rozpoznawalny. Magda, ja
Prezent.
Naprawdę.
muszę się teraz zamienić w reporterkę i zapytać ciebie, jeśli to było dla ciebie takie spełnienie marzeń, bo sama sobie to wyobrażam, że to by dla mnie też było spełnienie marzeń, zajęcia ze Stanisławem Janickim.
Tak.
Co mu powiedziałaś?
Wtedy?
Mhm.
Znaczy ja podeszłam, oczywiście ja mu natychmiast wyznałam miłość i ta miłość nigdy się nie skończyła.
Czy mu wyznałaś tę miłość? Brawa! Może ja powiem tylko dwa słowa. Stanisław Janicki.
To są brawa na 90. Szanowni Państwo, kto z Was zna tę czołówkę programu W Starym Kinie na pamięć? Kto oglądał W Starym Kinie? Wszyscy, wszyscy. Słyszałeś, Stasiu? Byłeś i jesteś bożyszczem tłumów. Jak ty się z tym czujesz?
No nie, no chyba przesadzę.
Czy ja przesadzam? Dziękuję Państwu. Czy to prawda, że pierwsza kolejka, jaką w życiu widziałeś, to była kolejka do kina na film Śpiewak Nieznany z Tino Rossinim? Pamiętasz to?
Pamiętam, ale to nie było to.
To nie było to?
<laughs> Nie. Moim pierwszym filmem fabularnym po II wojnie światowej, a przed II wojną światową, ja widziałem tylko jeden film.
Po pierwszej wojnie, przed drugą.
Nie, nie, przed II wojną. <laughs> No nie, no taki stary to nie jest.
Z 33.
Nie, w roku mniej więcej 38, żeby było jasne. Po prostu ojciec, myśmy wtedy mieszkali już w Warszawie i ojciec mnie i brata zaprowadził do kina. Kina Roma. Ona istnieje może nie jako kino po dziś dzień. Można je odwiedzić. I filmem pierwszym w życiu, który widziałem, była Królewna Śnieżka Walta Disneya. I uznałem wtedy, że chyba dobrze zacząłem i być może <laughs> warto to kontynuować.
Podjęcie się organizacji tak zacnego jubileuszu to wielkie wyzwanie.
To jest taka naturalna konsekwencja tej naszej współpracy, mogę powiedzieć, naszej przyjaźni. Też tego, że właśnie, jak powiedziała przed chwilą pani Ewa, wychowaliśmy się na starym kinie. Od jakiegoś czasu myślałam już o tym. Zbiegły się nasze przemyślenia z pomysłem żony Stasia, Elizy, która też o tym myślała. I to Eliza jakby zaprosiła Magdę Piekorz do tego, żeby spróbowała wyreżyserować, żebyśmy mogły to zrobić. No, przedsięwzięcie miało być niewielkie, ale Magda jest profesjonalistką i ma fantastyczne pomysły, w związku z czym zaczęło się to troszkę rozrastać. Do tego doszły moje pomysły, do tego doszły pomysły jeszcze na dodatkowe działania, na przykład napisanie specjalnie piosenki dla pana Stanisława, która to piosenka ma tytuł Dzieci Starego Kina. Po benefisie niektóre osoby mi mówiły, że po tej piosence to łzy w oczach im się pojawiły.
Bo się pewnie utożsamiali.
Myślę, że wszyscy, którzy byli na widowni, a na pewno znaczna większość, utożsamiała się właśnie z tymi czasami, ze starym kinem. Nawet jeżeli ktoś nie był miłośnikiem filmu czy historii filmu, ale to było wyjątkowe spotkanie. Stanisław podkreślił też podczas rozmowy na benefisie, że nie można za dużo gadać, mówi do ludzi. Nie, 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 mówi tak 10, 12 minut to absolutnie wystarczy. Mówi, ja się tego trzymałem, a potem już był film. No, chciałam powiedzieć, że te 10 minut, jeżeli to było rzeczywiście 10 minut, to był właśnie clue tego programu. To było to, na co wszyscy czekali.
Wszyscy czekali.
Mieliśmy bardzo wiele specjalistów od historii filmu, historii kina. To byli wybitni specjaliści, ale oni zostali jakby w tej przestrzeni bardziej takiej profesjonalnej. A Stanisław po prostu trafił do wszystkich, mówiąc bardzo profesjonalnie, ale jednocześnie w ten sposób, że każdy potrafił to zrozumieć i odebrać. To jest wyjątkowa umiejętność.
Bardzo serdecznie dziękuję Pani za rozmowę.
Naszymi gośćmi są przedstawiciele zespołu chóralnego SonArte. Szanowni chórzyści, jednym z powodów naszego dzisiejszego spotkania jest spektakularny sukces, który odnieśliście w Barcelonie. Gratulacje. Wszystkie dyplomy, wyróżnienia świadczą o tym, że to nie jest jedyny sukces, prawda? Ale powiedzcie nam, co tam się w tej Barcelonie wydarzyło.
Byliśmy w tym roku uczestnikami kolejnej edycji Międzynarodowego Festiwalu Chóralnego Canco Mediterráneo, który odbywa się w Lloret de Mar i Barcelonie. W tegorocznej edycji wzięło udział 19 chórów z całego świata. Udało się nam w tym roku wyśpiewać złoto w kategorii sacrum i w kategorii folklor. Oprócz tego spotkała nas możliwość zaśpiewania w barcelońskiej katedrze Świętej Eulalii i w ogóle tegoroczna edycja festiwalu była całkowicie inna niż poprzednie. Byliśmy też uczestnikami przed 2 laty. Również był sukces na tym samym festiwalu, ale nie było to, co w roku 2023.
Skoro mówicie Państwo, że to nie pierwsza wizyta w Barcelonie, domyślam się, że i historia zespołu, choć chyba niedługa, jest właściwie burzliwa, można by powiedzieć.
Tak, dokładnie. 6 lat pracy.
Przypadek, całkowity przypadek, Racibórz 2017 roku. Parę osób z uczelni, którą żeśmy kończyli, spotkało się na koncercie i powiedziałem, słuchajcie dziewczyny, bo to akurat grono żeńskie było, może byśmy sobie przypomnieli taką pastorałeczkę i zaśpiewali gdzieś tam z boku. No i faktycznie Zagrało i mówię, warto by może pomyśleć, żeby się dalej spotykać.
Zagrało.
No i tak żeśmy te spotkania zaczęli.
To wie pan, to przypadków nie ma. To po pierwsze, po drugie, no wszyscy już się znaliście, wszyscy śpiewaliście. Co utrzymuje ten zespół przy takim funkcjonowaniu oprócz starych znajomości?
Trudno tu mówić o przypadku, natomiast rzeczywiście specyfiką w ogóle sztuki chóralnej jest praca zespołu. I ta praca zespołu jest bardzo mocno wyrażana właśnie emocjami, dlatego to jest nasza pasja. To nie jest tylko hobby, które przynosi nam jakąś radość, ale jest to rzeczywiście pasja, która tymi naszymi emocjami bardzo mocno dyryguje.
Czyli to nie są tylko kwestie warsztatowe, ale też właściwie musicie być jak rodzina, tak? Jak ludzie, którzy się rozumieją.
Tak, właśnie to chciałem podkreślić. Nasz dyrygent zawsze podpowiada, że chór jest taką drugą rodziną. Ta rozpiętość wiekowa u nas jest bardzo duża, tym bardziej, że mamy też wśród nas małżeństwa, które również tą pasję realizują. Ale mamy też właśnie takie fajne doświadczenia z bardzo młodymi osobami, które traktujemy praktycznie jak nasze dzieci. I to jest...
A spogląda pan w stronę pani Natalii?
Tak, spoglądam na naszą solistkę, która właśnie w tej wspomnianej już katedrze Świętej Eulalii zaśpiewała bardzo piękny utwór, który poruszył rzeczywiście te zespoły. Po tym koncercie odbieraliśmy bardzo dużo takich pozytywnych opinii, właśnie podbudowanych takimi emocjami. Pytano nas o nuty, pytano, gdzie myśmy to w ogóle znaleźli, skąd to się w ogóle wzięło. Ale myślę, że o tym już bardziej Natalia.
Pani Natalio, bo jak rozumiem, jest pani jedną z młodszych członkiń tego zespołu.
Tak.
Występ był spektakularny, w niezwykłym miejscu. Jak się pani czuła, będąc tam i śpiewając?
Zgadza się, to zdecydowanie było niesamowite miejsce. Katedra Świętej Eulalii była przeogromna. Już wchodząc czuliśmy zdecydowanie taki dreszczyk emocji, pozytywnych oczywiście. Jak się czułam? Na pewno byłam ogromnie zestresowana dużą ilością osób, tym jak to wszystko wyglądało. Aczkolwiek wchodząc przed ołtarz i odwracając się w stronę publiczności, poczułam taki spokój. Była ładna akustyka w kościele, wszystko się niosło i ta solówka mogła wybrzmieć w piękny sposób, jak zresztą cały utwór. Było to niesamowite przeżycie.
Taki spokój daje dobre przygotowanie, prawda? I profesjonalizm. Myślę, że to trochę też z tego wynika. Powiecie słowo o planach najbliższych?
Czeka nas mnóstwo koncertów kolęd, które będziemy starali się tutaj jak najlepiej wykonać. No i mamy plany znowuż jakiegoś międzynarodowego konkursu, jeżeli chodzi o 2024 rok.
Dokładnie nie wiem jeszcze, gdzie to zgłoszenie chór wyślę. Może nie będę aż tak zdradzał wszystkim, tak, <laughs> jaki jest plan, ale są plany na cały 2024.
Myślałem, że pan powie, mamy plany kolejnych nagród, ale tego wam życzymy.
Ale to jest jakby elementem właśnie tych planów, tak, docelowych, nie, w przyszłym roku.
Element docelowy.
Może się uda.
Dziękuję za rozmowę i życzę sukcesu.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Powoli czas naszego programu dobiega końca. Mamy nadzieję, że ten świąteczny czas w naszym towarzystwie upłynął Państwu bardzo miło, bo mamy jeszcze dla Was coś na zakończenie.
Tak, życzenia po pierwsze tej niekończącej się świątecznej, rodzinnej atmosfery, a od nas w prezencie występ zespołu SonArte.
Zapraszamy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
W żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu. Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. My zaś sami z piosneczkami za wami pospieszymy, a tak tego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy.